Na YouTubie, więc przepraszam za, jakie, za jakieś wpadki, bo o ile na Facebooku mam doświadczenie, to na YouTubie w ogóle nie. Jestem absolutnie początkującym. Ja nazywam się Michał Brzozowski, oglądacie kanał Motovoyagera, a to jest najnowszy Tuareg sześćset sześćdziesiąt, oczywiście od Aprilii. Niektórzy nazywają go mm, Tenere siedemset Killer. No i ja się postaram przekonać, czy rzeczywiście tak jest, czy ten motocykl jest lepszy od Tenere siedemset, którą ostatnio troszkę pojeździłem. No i chcę Wam powiedzieć o pierwszych wrażeniach, bo przylecieliśmy dzisiaj z Polski, z Warszawy na Sardynię. Dwa loty, ciężkie loty można powiedzieć, bo zmiana klimatu plus bardzo długie oczekiwanie na, na kolejny lot z przesiadkami i tak dalej, i tak dalej. Ale w końcu się udało. Jesteśmy na miejscu. No i zobaczcie, tak wygląda ten motocykl. Zaskoczyłem, zaskoczył mnie, można powiedzieć, bo liczyłem na to, że tutaj naprawdę będzie jakość i rzeczywiście ona jest. Choć wydaje mi się, że ten motocykl jest tak naprawdę taką wydmuszką. To jest przedprodukcyjny okaz, który po prostu jest pokazywany tutaj nam, dziennikarzom, i on nie jeździ, więc możliwe, że nawet nie ma tłoków w silniku, tłoków w cylindrach, ale wygląda, wydaje mi się, że bardzo, bardzo zbliżenie do, do, do tego, co będziemy mogli podziwiać jutro, do motocykli, którymi będziemy jeździć. Co mi się w tym motocyklu podoba, co mi się rzuciło od razu w oczy? Przede wszystkim jakość. Tutaj ten zbiornik jest tak fajnie chropowaty, tego zupełnie nie widać, nie widać na zdjęciach, na materiałach, które do tej pory mieliście okazję zobaczyć w internecie. Dodatkowo ten korek jest taki ślicznie archaiczny. To przywodzi na myśl po prostu korek wlewu paliwa do Aprilii Tuareg, ale tej z lat osiemdziesiątych. Ten akurat egzemplarz jest wyposażony w akcesoria dodatkowe. Mamy tutaj oczywiście komplet kufrów, mamy crash bary i jednocześnie light bary z, z tutaj światłami mm, przeciwmgielnymi lub też halogenami. Po prostu mamy większą, większą szybę, ale ogólnie rzecz biorąc, a no i centralną podstawkę, ale ogólnie rzecz biorąc to wiadomo, że, że to jest ten motocykl, na którym jutro jeździć będziemy. Bardzo podoba mi się pozycja na nim, ja w ogóle na niego wsiądę. Nie wiem, czy to jest legalne, ale wsiądę, bo się nie powstrzymam. I bardzo cieszy mnie to, że miejsce na nogi. Nawet jak, jak usiądę gdzieś bliżej, to, to wydaje mi się, że to, to miejsce jest i na tym motocyklu jest mi naprawdę wygodnie. To jest kawał motocykla, wreszcie wydaje mi się, że dla e, wysokich osób. Wysokość siedzenia, z tego co pamiętam, to jest osiemset sześćdziesiąt milimetrów. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że, że, że dobrze zapamiętałem. E, oczywiście motocykl wyposażony jest w silnik Z V cztery, tak, z V cztery, choć jest dwucylindrowy, tylko chlaśnięty w połowie i to jest przeróbka, czyli można powiedzieć, że to jest ten sam silnik co w R S sześćset sześćdziesiąt i w, co w Tuono sześćset sześćdziesiąt, tylko zupełnie przekonstruowany. Przekonstruowane zostały wałki rozrządu i elektronika, która tutaj te zmiany dały to, że mamy ten, w tym motocyklu osiemdziesiąt koni uzyskiwanych ponad dziewięć tysięcy obrotów i ponad sześć tysięcy obrotów mamy siedemdziesiąt niutonometrów. To są większe wartości niż w Tenerze siedemset, a propos tego, czy to jest Tenere Killer, czy nie. Natomiast o kilka kilogramów ten motocykl, oczywiście bez tego całego badziewia dodatkowego, jest cięższy, bo waży gotowy do jazdy, przynajmniej według katalogu, dwieście cztery kilogramy, natomiast Tenera bodajże sto dziewięćdziesiąt osiem. No ale jak będzie ten motocykl jeździć na tych pirelkach S T R jutro w terenie, na zakrętach, jak będzie można wykorzystać zawieszenie Kayaby dwieście czterdzieści milimetrów, to wszystko zobaczymy jutro. Także zapraszam Was serdecznie na naszego Facebooka, zapraszam Was serdecznie już bardzo niedługo, bo w czwartek o godzinie osiemnastej opublikujemy film, no właśnie z mojego jutrzejszego jeżdżenia, z tak naprawdę informujący Was o tym, jak ten motocykl tak naprawdę jeździ, bo do tej pory to są tylko domniemania, ale liczę na to, że ten motocykl zrobi naprawdę na mnie mega wrażenie, bo chciałbym, żeby był mój. I to dokładnie w tym kolorze. Pozdrawiam Was serdecznie z takiej wilgotnej, ale ciepłej Sardynii. Miejmy nadzieję, że jutro nie będzie padać. Trzymajcie za to kciuki. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.